Będziemy rozmawiać o...
ADHD u dorosłych.
Tak.
I jak to wygląda z mojej perspektywy?
Tak. Jak już wspomniałaś o tych relacjach, to może powiesz nam coś więcej? <laughs>
Ktoś powiedział, daj mi osobę, ja się w niej zakocham, nie? <laughs> I to tak trochę ze mną rezonuje, nie?
No, no.
Że to jest takie... No, to też jest ciekawe, że tak, ja odczuwam, bardzo, bardzo mocno odczuwam emocje innych ludzi, nie?
Też.
Na przykład, bo ja sobie to uświadomiłem właśnie po diagnozie. Tam było takie pytanie podczas tego testu. Ma tam powiedzmy jakiegoś chaosu. Nie?
To jest piękne. Jak sobie rozmawiamy o tym ADHD i dla mnie to jest no, piękne zaburzenie. <laughs>
Piękne, że ADHD to jest w sumie jazda polonezem z silnikiem od Ferrari, nie? Oczywiście, że tak. No, ja się też trochę cofnąłem i wróciłem.
No i znów jesteśmy w skrajnościach. W internecie tak.
Tak, że Mati, ty jesteś ciekawym człowiekiem, nie? I wydaje mi się, że to jest. Zaakceptować siebie, pokochać się, polubić, zaprzyjaźnić.
Najważniejsza taka prawda chyba. O, może tak.
No taki jest chyba sens marzeń, żeby je realizować.
Bo chyba, żeby mieć, żeby nie tylko mieć właśnie, tylko żeby je spełniać, nie?
Też.
I to w ogóle powinna być podstawa marzenia, żeby chcieć to realizować. Bardzo dziękuję, bo to jest mój pierwszy raz.
Mój też.
<laughs> Tak, to...
I ta praca się nie kończy. Też dziękuję.
Tak. Nie kończy się praca i to jest fajne. I właśnie to jest jeszcze taka myśl moja, że ja lubię mieć na co czekać. I to też dajcie znać.
I dużo lajków.
I dużo lajków nam dajcie. <laughs>
Lajkujcie, subskrybujcie. O, już coś umiem, już się uczę tego.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
To co? To kończymy. To dzięki.